Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić pyszne i lekkie ciasto jogurtowe. To włoski przepis, który jest super prosty, a jednocześnie ma naprawdę mało kalorii. Idealny deser, który smakuje jak sernik, ale jest o wiele lżejszy. Lista składników jest bardzo prosta. Więc zaczynamy. Do misy wbijamy trzy jajka. Dodajemy sto sześćdziesiąt gramów cukru, można zamienić erytrytolem. Jeśli wybierzecie erytrytol, ciasto będzie mniej kaloryczne, ale nadal pyszne i słodkie. Następnie dodajemy cukier waniliowy i wsypujemy skrobię kukurydzianą. Całą masę musimy dokładnie zmiksować przez dwie trzy minuty. Po zmiksowaniu dodajemy siedemset pięćdziesiąt gramów jogurtu naturalnego, to sprawi, że ciasto będzie lekkie, kremowe i delikatne. Zamiast ciężkiego twarogu czy mascarpone wybieramy coś lżejszego, a efekt wciąż jest genialny. I bierzemy się za krojenie brzoskwini. Część brzoskwiń kroimy na kawałki i dodajemy do ciasta, a resztę będziemy kroić w cienkie plasterki i układać na wierzchu. Pokrojone brzoskwinie dodajemy do ciasta i wszystko musimy dokładnie wymieszać. Formę do pieczenia można wybrać dowolnej formy, można wziąć okrągłą, można kwadratową. Na dno formy wykładamy papier do pieczenia. Wylewamy ciasto do formy.
Kroimy brzoskwinie w cienkie plasterki i będziemy dekorować ciasto z wierzchu. Dzięki temu ciasto nie tylko smakuje wyśmienicie, ale też wygląda pięknie po upieczeniu. Dekoracja gotowa, a więc wkładamy ciasto do piekarnika i pieczemy przez pięćdziesiąt sześćdziesiąt minut przy temperaturze sto osiemdziesiąt stopni. Upieczone i schłodzone ciasto wyjmujemy z formy i możemy z wierzchu posmarować konfiturą brzoskwiniową. Teraz kroimy ciasto na kawałki i możemy się delektować tym cudownie lekkim, kremowym deserem. Ciasto jest gotowe. Smakuje jak sernik, ale jest lżejsze i mniej kaloryczne. Jeśli podobał Wam się ten przepis, koniecznie dajcie znać w komentarzach. I nie zapomnijcie zasubskrybować mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych prostych i pysznych przepisów. Do zobaczenia!